Witam serdecznie, moim gościem nowy nabytek Batimowców, Krystian Wojciechowski.
Witam, cześć.
Krystian, jako właśnie nowicjusz tego zespołu, jak ocenisz starcie z Ekstraklasą, starcie z potęgą, czyli z Sylwią, bo dzisiaj na boisku na pewno walczyliście, ale było widać, że Sylwia naprawdę dominuje. Co powiesz o tym spotkaniu?
No wiedzieliśmy, że to będzie jedno z cięższych spotkań w Ekstraklasie. E, ogólnie biorąc udział w Ekstraklasie, bo dostaliśmy propozycję, żeby tak zagrać, więc podjęliśmy rękawice. Wiedzieliśmy, że no każdy tutaj mecz będzie ciężki. E, no co, no musimy, musimy popracować, żeby coś tam osiągnąć w tej lidze.
Jesteście już wielcy, ponieważ tak jak powiedziałeś, podjęliście rękawice, by, pod, by przystąpić do Ekstraklasy, ale wiele zespołów nie chciało. Jak myślisz, nawet takie wyniki uczą, pokazują wasze bolączki, będziecie potrafili to wykorzystać w przyszłości, żeby takie błędy nie popełniać?
E, no jasne, tak jak mówił tutaj poprzednik, że no, większość drużyn tutaj w Ekstraklasie grając z nimi cofają się, czekają z tyłu i nie otwierają się, a my w tym spotkaniu właśnie chcieliśmy odrabiać straty i za bardzo się otworzyliśmy, dlatego wynik był taki, jak był.
Tak. Pytanie do ciebie, jak ty się wkomponowałeś w szereg Batimowców, bo wiemy, że od tego sezonu ich zasiliłeś, nie, nie rozegrałeś jakoś specjalnie dużo meczów, ale czujesz tą chemię już w tym drużynie?
No tak, jasne, tutaj znam parę osób, zwłaszcza braci Mateja. Mieliśmy tam okazję się kiedyś spotkać, z Maćkiem chodziłem do klasy. No to z nimi coś tam czuję większe to zgranie. Z Piotrkiem Góreckim też bardzo fajnie się gra, to jest świetny playmaker. No ogólnie fajna drużynka, no ale tak jak mówię, że musimy się jeszcze pouczyć, żeby, żeby grać w tej Ekstraklasie.
Super, wesołych świąt i do zobaczenia w nowym roku. Dziękuję za wywiad.
Dzięki wielkie, wesołych, cześć.